Mokrzeszów. Siemka wszystkim. Szpital Zakonu Kawalerów Maltańskich. Co tu kiedyś było, to se musicie poczytać. Filmik kręcony zza płotu niestety, bo już nie można wejść do środka. Ale chcemy wam pokazać wieczorem, jak to wygląda. Dojść te mocniejsze światło, Marcin? Marcin obok jest. Robi wrażenie, co? A, czekajcie, bo przez płot właśnie teraz sięgam i... Na tu mocniejszą nie świecisz, Marcin? Aha, ma.
Co? No świecę, świecę, no.
Żeby wam pokazać jak najlepiej. Także poczytajcie sobie o tym obiekcie w Mokrzeszowie. My z trasy jedziemy, już wieczór. Dobra, lecimy dalej. To wszystko z tego miejsca. Ja zapraszam do poczytania sobie. A my lecimy w stronę domu, bo już jest późno. Także do następnego, trzymajcie się i do zaś. Siemka.